Jakie rodzinne auto pali cztery i osiem litra na sto kilometrów? Sorry, tutaj mamy jeszcze lepszy wynik. dwa i trzy litra na sto kilometrów. Czy to możliwe? Przepiękne wnętrze, chyba naturalne drewno, czarny dół, czarne dywany i bardzo ładna, ładny kolor tapicerki. Co to za Volvo? Za chwilkę się dowiecie. Auto z mocą prawie czterystu koni, czyli Volvo V dziewięćdziesiąt model T osiem, hybryda typu plug-in. To jest Idziemy. Właśnie to rodzinne kombi, czterysta koni mocy i spalanie na poziomie czterech litrów, a nawet pokazuje dwóch litrów. Czy to możliwe? Oczywiście, że możliwe, bo to jest hybryda typu plug-in. Naprawdę bardzo fajne rozwiązanie. To jest spalanie, uwaga, na pierwszych stu kilometrach oczywiście. Jak przekroczycie sto kilometrów, no to to spalanie wzrośnie, ale też niewiele. Nie przekroczycie dychy, chyba że ktoś naprawdę lubi zasuwać, no to tą dychę przekroczy, jak w każdym modelu. Średnie spalanie osiem dziewięć litrów w normalnym trybie, jeżeli nie jedziemy na prądzie. Wjeżdżamy, słuchajcie, na serwis. Chwilkę zobaczycie, jak wykonujemy serwis okresowy w takim samochodzie. I tutaj zmieniamy olej w dwóch elementach. W skrzyni automatycznej tutaj jest ośmiobiegowy Aisin, klasyczna hydrokinetyczna skrzynia. Będzie wymieniany olej w skrzyni biegów, auto ma sześćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów przebiegu i będzie wymieniany olej w tylnym zespole napędowym E R A D, który służy właśnie o, napędza nam silnikiem elektrycznym tylną oś, a silnik spalinowy napędza nam przednią oś. Oczywiście są tryby, które po, umożliwiają Wam jazdę cztery na cztery takim samochodem. Jesteśmy w serwisie Volcer, czyli w zaprzyjaźnionym serwisie, z którym współpracuję od lat. Tak się prezentuje w Wołominie serwis i za chwilkę zobaczycie, jak będzie wyglądała wymiana w tym samochodzie właśnie oleju. Oleju w skrzyni biegów i w oleju w E R A D. Ile kosztuje, oczywiście się dowiecie na koniec. Mamy już podsumowanie kosztów tysiąc sześćset trzydzieści złotych. E, macie tak, wymianę oleju w skrzyni automatycznej, wymiana oleju E R A D. Obydwa oleje, powiem Wam szczerze, w stanie idealnym. Samochód ma dokładnie sześćset sześćdziesiąt, czekajcie, tutaj będziecie dokładnie widzieć, sześćset sześćdziesiąt sześć, za chwilkę będzie diabelski, słuchajcie, wynik. tysiąc sześćset trzydzieści złotych. E, do skrzyni weszło cztery litry oleju, zaledwie, no bo olej był praktycznie jak nowy. E, i olej przekładniowy E R A D. Tutaj jedna sztuka, nie wiem ile tam jest dokładnie pojemnościowo, także łączna kwota taka.